17 czerwca w Inowrocławiu odbyło się oficjalne przyjęcie 8 śmigłowców uderzeniowych Apache w wariancie D. Wojsko Polskie uzyskało je w ramach leasingu. To rozwiązanie tymczasowe, zanim w 2028 roku rozpoczną się dostawy 96 nowocześniejszych maszyn w wersji E. Otrzymana odmiana wyróżnia się radarem umieszczonym nad wirnikiem oraz standardowym zestawem uzbrojenia, choć jej możliwości integracji z nowszymi systemami sieciocentrycznymi są ograniczone. Śmigłowce trafią do jednostek stacjonujących m.in. w Inowrocławiu, gdzie rozpoczną się szkolenia załóg. Wersja E wyposażona jest w nowoczesną awionikę, systemy samoobrony, możliwość współpracy z dronami oraz zdolność do działania w wymagających warunkach bojowych, zapewniając pełną interoperacyjność z Armią Stanów Zjednoczonych i siłami NATO. Ministerstwo Obrony Narodowej poinformowało 17 czerwca o spotkaniu z włoską firmą M23, która zaprezentowała Polsce mały okręt podwodny. MON uznało, że tego typu jednostki mogą zwiększyć elastyczność i zasięg operacyjny marynarki wojennej. Miniokręty cechują się dużą manewrowością, niską wykrywalnością i zdolnością do operowania na płytkich wodach. Choć nie są częścią programu Orka, ministerstwo rozważa ich pozyskanie jako uzupełnienie planowanych dużych jednostek. Wadą takich okrętów jest ograniczona autonomiczność oraz możliwości uzbrojenia. Jednostki oferowane przez włoską firmę mają przenosić torpedy, miny morskie i amunicję krążącą. Ich koszt szacowany jest na około 190 milionów euro za dwie sztuki. 18 czerwca wiceminister obrony narodowej Paweł Bejda spotkał się z prezesem firmy Raytheon, by omówić rozwój współpracy w sektorze zbrojeniowym. Kluczowe tematy to zwiększenie udziału polskiego przemysłu w produkcji systemu Patriot oraz rozwój technologii radiolokacyjnych i rozwiązań antydronowych. Poruszono również kwestię przyspieszenia dostaw uzbrojenia dla samolotów FA-50 oraz potencjalnego przeniesienia ich produkcji do Polski. Trwa integracja tych maszyn z amerykańskimi systemami uzbrojenia, w tym pociskami AIM-9X Sidewinder oraz planowanymi AMRAAM. Równolegle Agencja Uzbrojenia poinformowała o rozstrzygnięciu przetargu na dostawę 100 tysięcy sztuk amunicji do działek wspomnianych samolotów. Wygrała oferta firmy Mildad, zdobywając maksymalną liczbę punktów. Ministerstwo Obrony Litwy zdecydowało się na zakup polskiego systemu przeciwdronowego SKYctrl od firmy Advanced Protection Systems z Gdyni. Co ciekawe, rekomendacja wyszła od litewskich firm energetycznych, które także pokryją koszty zakupu, choć system zostanie włączony do struktur wojskowych i zintegrowany z krajową obroną powietrzną.
SKYctrl to skalowalny i modułowy system wykrywania oraz neutralizacji dronów. Jego kluczowym elementem są innowacyjne radary wykorzystujące technologię trójwymiarowego MIMO, Multiple Input, Multiple Output, pozwalającą śledzić setki obiektów w trudnych warunkach terenowych. System może być dostosowany do ochrony infrastruktury krytycznej, obiektów wojskowych, wydarzeń masowych oraz zastosowań mobilnych. 13 czerwca brytyjska firma Babcock International Group oraz Lotnicza Akademia Wojskowa w Dęblinie podpisały porozumienie o współpracy mające na celu modernizację systemu szkoleń wojskowych w Polsce. Współpraca zakłada wykorzystanie najnowszych technologii, w tym treningu sensorycznego oraz platformy BITE, narzędzia wspierającego szybkie przygotowanie do misji. Podpisany protokół ustaleń obejmuje projekty badawczo-rozwojowe dla polskich sił zbrojnych i ma wzmocnić szkolenia lotnicze oraz rozwijać krajowe kompetencje w zakresie nowoczesnego szkolenia wojskowego. Porozumienie wpisuje się w szerszą strategię Babcock, obejmującą m.in. zaangażowanie w program budowy fregat Miecznik i rozwój szkolenia morskiego z Akademią Marynarki Wojennej w Gdyni. 13 czerwca w zakładach MESKO w Skarżysku Kamiennej otwarto nową halę produkcji amunicji małokalibrowej, kończąc inwestycje w ramach tzw. Projektu 400. Dzięki czterem zautomatyzowanym liniom produkcyjnym moce wytwórcze wzrosły pięciokrotnie, osiągając 250 milionów sztuk amunicji rocznie. Produkcja oparta jest głównie na krajowych komponentach, co ogranicza zależność od dostaw zagranicznych. Projekt 400, rozpoczęty w roku 2019, zakłada rozbudowę zdolności produkcyjnych w zakresie amunicji i rakiet oraz modernizację infrastruktury w Skarżysku Kamiennej i Pionkach. Budżet przedsięwzięcia to 466 milionów złotych, z czego większość pochodzi z Funduszu Reprywatyzacji. Pełne efekty inwestycji mają być widoczne pod koniec przyszłego roku. Pomimo problemów z dostępem do komponentów i oprzyrządowania, Rosja systematycznie zwiększa produkcję czołgów T-90M. Według analityków roczna produkcja może już przekraczać 300 sztuk i nadal rośnie. Od 2022 roku czołg poddano modernizacjom, przykładowo zwiększającym odporność na drony. Choć wcześniej opierano się głównie na modyfikacji starszych egzemplarzy, dziś produkcja dotyczy w dużej mierze nowych maszyn. 2 lata temu wyprodukowano około 180 czołgów, a w ubiegłym roku już blisko 280. Rosjanie inwestują w kadry, nowe kadłuby i oprzyrządowanie, co pozwala zwiększać produkcję niezależnie od wyczerpujących się zasobów posowieckiej techniki. Część dostaw jest celowo utajniana, a czołgi, choć uboższe technologicznie niż wcześniej, nadal stanowią istotną siłę bojową.
Rosyjskie lotnictwo transportowe znacząco zwiększyło aktywność w kierunku Białorusi, co może być związane z przygotowaniami do zaplanowanych na wrzesień wspólnych ćwiczeń wojskowych Zapad. Wśród zaobserwowanych maszyn znalazły się m.in. samoloty Ił-76 i An-124. Choć oficjalnie Mińsk zapewnia, że manewry mają służyć wyłącznie poprawie zdolności bojowych i nie stanowią zagrożenia, pojawiają się głosy ostrzegające przed ich potencjalnym ofensywnym charakterem. Prezydent Wołodymyr Zełenski nie wykluczał, że siły rosyjskie na Białorusi mogłyby zostać użyte do ataku z północy, w tym na państwa NATO. Generał dywizji Maciej Klisz uspokaja jednak, że obecne sygnały nie wskazują na bezpośrednie przygotowania do ataku. Podkreśla przy tym znaczenie odstraszania zarówno przez odmowę, jak i przez karę, jako skutecznych narzędzi obrony przed potencjalną agresją. W angielskim Sheffield otwarto nową fabrykę artyleryjską firmy BAE Systems. Inwestycja o wartości przekraczającej 25 milionów funtów ma przywrócić Wielkiej Brytanii zdolność produkcji luf armatnich utraconą po zakończeniu programu haubicy AS-90. Nowy zakład, o powierzchni ponad 8000 m2, ma rozpocząć działalność do końca roku i stać się krajowym centrum produkcji haubic. Początkowo będzie wspierał wytwarzanie lekkich dział M777, a w przyszłości planowane jest zwiększenie jego zdolności produkcyjnych. Fabryka ma również zrealizować kontrakt na dostawę 150 luf dla Ukrainy. Wszystkie 8 partii szwedzkiego parlamentu zawarło historyczne porozumienie o przeznaczeniu dodatkowych 300 miliardów koron, czyli około 27 miliardów euro, na obronność i bezpieczeństwo cywilne. Środki te mają pomóc Szwecji osiągnąć cel 3,5% PKB na wojsko oraz 1,5% na inne zadania związane z bezpieczeństwem. Fundusze mają zostać pozyskane z pożyczek, co zwiększy dług publiczny państwa o 3%. Podkreślono również, że tak szeroki konsensus polityczny jest rzadkością w skali międzynarodowej. Porozumienie obejmuje zarówno partię rządzącej centroprawicy, jak i opozycję, co gwarantuje kontynuację inwestycji niezależnie od wyniku przyszłorocznych wyborów. Francuski Naval Group oraz holenderski Royal podpisały porozumienie w sprawie budowy 4 okrętów podwodnych typu Orka dla Królewskiej Marynarki Wojennej Niderlandów. Umowa jest efektem partnerstwa zainicjowanego w roku 2019 i wynika z wygranego przez konsorcjum przetargu w programie mającym na celu zastąpienie wysłużonych jednostek typu Walrus. Firma Royal odpowiadać będzie za produkcję modułów oraz konstrukcji stalowych. Budowa komponentów ma ruszyć w drugiej połowie przyszłego roku. Koszt zakupu 4 okrętów szacuje się na ponad 5 miliardów euro. Ich wejście do służby planowane jest na lata 2034-37. Jednostki będą miały napęd konwencjonalny z nowoczesnymi bateriami litowo-jonowymi, co zapewni dłuższe zanurzenie.
Kanada ogłosiła nowy pakiet wsparcia dla Ukrainy o wartości ponad 4 miliardów dolarów. 2 miliardy zostaną przeznaczone na zakup sprzętu wojskowego dla ukraińskiej armii, w tym dronów, amunicji oraz pojazdów opancerzonych. Pozostałe 2 miliardy 300 milionów dolarów trafią do Kijowa w formie pożyczek z przeznaczeniem na odbudowę infrastruktury zniszczonej przez rosyjskie działania wojenne. Kanada zdecydowała się również na objęcie sankcjami rosyjskiej tzw. floty cieni, jednostek transportujących ropę pod obcymi banderami. W maju Unia Europejska przyjęła 17. pakiet sankcji, który objął blisko 200 takich statków. Od początku wojny w Ukrainie Stany Zjednoczone niemal potroiły produkcję pocisków 155 mm, z których miliony trafiły na front. Choć nie uda się osiągnąć celu 100 tysięcy sztuk miesięcznie do października, opóźnienie ma być niewielkie. Generał John Rame podkreśla, że obecne inwestycje są największe od czasów II wojny światowej. Produkcja wzrosła z 14,5 tysiąca do ponad 55 tysięcy pocisków miesięcznie. Wąskim gardłem pozostaje brak materiałów pędnych i zapalników. We wrześniu ubiegłego roku z 40 tysięcy łusek powstało jedynie 18 tysięcy gotowych pocisków. Administracja Donalda Trumpa rozpoczęła przegląd porozumienia AUKUS, które łączy Australię, Wielką Brytanię i Stany Zjednoczone w zakresie współpracy technologii obronnych, w tym budowy australijskiej floty atomowych okrętów podwodnych. Celem rewizji jest dostosowanie paktu do priorytetów polityki America First. AUKUS składa się z trzech filarów: budowy atomowych okrętów, współpracy technologicznej oraz wdrażania wspólnych rozwiązań. Drugi filar, obejmujący m.in. cyberbezpieczeństwo i broń hipersoniczną, zyskuje szczególne znaczenie w kontekście oszczędności i efektywności. Eksperci uważają, że porozumienie wpisuje się w interesy Trumpa, gdyż Australia inwestuje miliardy dolarów w amerykański przemysł stoczniowy. Rewizja AUKUS wiąże się także z tworzeniem nowej strategii bezpieczeństwa narodowego. Waszyngton naciska, by Australia zwiększyła wydatki na obronność do poziomu 3,5% PKB. W tym kontekście transfer okrętów staje się istotnym elementem negocjacji. 20 czerwca powołano spółkę Joint Venture Edgewing, utworzoną przez brytyjską BAE Systems, włoską Leonardo oraz japońską Japan Aircraft Industrial Enhancement Company. Inicjatywa ta stanowi kluczowy element międzynarodowego programu Global Combat Air Program, którego celem jest opracowanie myśliwca szóstej generacji do roku 2035.
Edgewing ma odpowiadać za projektowanie, rozwój i dostawy nowych samolotów bojowych, a także pełnić funkcję organu projektowego co najmniej do roku 2070. Siedziba spółki mieści się w Wielkiej Brytanii, co ułatwia koordynację z utworzoną w roku 2023 Międzynarodową Organizacją Rządową programu. Przedsięwzięcie zastępuje wcześniejsze projekty, takie jak brytyjski Tempest, i przewiduje również opracowanie bojowego bezzałogowego statku powietrznego. Udział w programie może w przyszłości rozszerzyć się o Arabię Saudyjską.